Rozdzielacz podnośnika C-330 to nowatorskie rozwiązanie. Profesjonalny wygląd, niezawodność w każdym calu i konkurencyjna cena.
Dzięki nowemu umiejscowieniu drążków sterujących rozdzielnika możemy znacznie łatwiej i wygodniej sterować podnośnikiem.
Rozdzielnik przychodzi w kompletnym zestawie przeznaczonym do samodzielnego montażu. Nie potrzeba specjalnych umiejętności, żeby w ciągu niespełna 30 minut złożyć z niego w pełni działające urządzenie. Urządzenie to jest nie tylko praktyczne, ale i niezawodne. Za sprawą zastosowanych metalowych rurek osłaniających przewody uzyskujemy większą trwałość i lepsze funkcjonowanie. Dwusekcyjny rozdzielacz do ciągnika C-330 to nie domowa samoróbka. Jest znacznie lepiej zaprojektowany, solidniej wykonany, dzięki czemu jest znacznie trwalszy, bardziej estetyczny, a nawet tańszy. Chcąc uniknąć rozczarowania, wybieraj produkt uznanej marki z prawie 30-letnim doświadczeniem, która wprowadziła na rynek setki rozwiązań. W ten sposób masz gwarancję niezawodności, dostęp do części zamiennych i serwisu pogwarancyjnego. Dołącz do grona naszych zadowolonych klientów i odwiedź